Witajcie, moi drodzy, jesteście na kanale Paszynska Polska, a z wami jak zwykle jest Irina Paszynska i w tym odcinku chciałabym powiedzieć i opowiedzieć o tym, za czym tęsknię w Polsce, mieszkając za granicą. Mieszkam za granicą, to znaczy w Kanadzie już ponad sześć miesięcy i mam już trochę spędzonego czasu z dala od Polski. Tęsknię i są rzeczy naprawdę, które mnie bardzo, bardzo nie wystarczają. I w dzisiejszym odcinku jeszcze raz o tym opowiem. Zostawiajcie swój paluch do góry, zostawiajcie swój komentarz, czy jesteście za granicą, czy mieszkacie w Polsce i za czym może tęsknicie. I cóż, pierwsze to polskie jedzenie. Naprawdę. Gdzie? Gdzie ta prawdziwa polska kiełbasa, która mnie bardzo, bardzo nie wystarcza? Tak naprawdę, gdzie mieszkam w Kanadzie, nie, jest, nie ma normalnej kiełbasy, tylko taka, którą przy, przyjeżdża z zagranicy, to znaczy częściej z Europy. I polska kiełbasa nawet jest bardzo popularna, bo nawet w Costco albo w Walmarcie, moż, Walmarcie można znaleźć prawdziwą kiełbasę, która była, będzie napisana, że jest z Polski. Nie wiem, jak ona przyjechała, może była zamrożona i tak dalej. Ja bardzo mocno tęsknię za tym i tak naprawdę bym chciała wrócić <laughs> do Polski nie tylko z powodu oczywiście kiełbasy, ale też, też z powodu niej. Także można znaleźć w, Pol- w Kanadzie produktów, którzy są polskimi. Na przykład to kapusta z marchewką, Wolski się nazywa i producent Polska. Polokne. <laughs> Polska, tak. I to jest kapusta, którą, nie wiem, zostawiłam na następny nowy rok, żeby <laughs> zjeść, bo tak tęsknię za dobrą kapustą, za dobrą kiełbasą, za dobrym jedzeniem. Naprawdę bardzo mocno tęsknię, bo w Kanadzie jest różne jedzenie, to nie jest Ameryka, że wiecie, tylko fast food. Nie, to jest różne jedzenie, różnonarodowe, różne restauracje, różne, różne kawiarnie, ale takie jedzenie, żeby kupić, wiecie, w sklepie kiełbasy dobrą, to trzeba albo dużo pieniędzy, albo y, bardzo dobrze, dobrze szukać. Także bardzo mi wystarczy mnie dobre kiełbasy. Okej, następne to standard obsługi. Oczekiwałam od Zachodu tak naprawdę, moi drodzy, duże, duże, większe <laughs> możliwości w sensie obsługi i standardów. Ale e, korzystając z aplikacji mobilnej, bankowej na przykład, e, rozumiesz, że gdzieś jesteś w, e, nie wiem, w, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt ósmym roku i to jest bardzo nieprzyjemne, bo przecież chciałeś <laughs> poczuć to, ten zachód, ten wielki zachód, który jest tak mocno rozwinięty. I ja z początku nie rozumiałam, w czym jest rozwinięty. Przecież co? Nie mogą nawet normalne aplikacje bankowe zrobić. Design, U X, U I. Tu ludzie o tym za bardzo nie myślą. Bardzo byłam zdziwiona, że kiedy na przykład dzwonię, porozmawiać o jakimś swoim problemie w kampaniach, nie wiem, czy to jest bank, czy to jest jakiś sklep, to czasami po prostu oni mówią, że sorry about it i wsio, i, i wszystko.
Właśnie, już mówię po rosyjsku, po angielsku i po polsku. E, także tak, oczekiwałam, że będzie to trochę inny poziom e, odnośnie wszystkich tych aspektów e, i w Polsce naprawdę chcesz blik, pięć sekund masz blik w bankowy, tak? Chcesz jakiś problem, e, masz jakiś problem, dzwonisz pięć minut i już wszystko jest gotowe. Tu niestety czasami może ciągnąć e, godzinami, ty musisz dzwonić, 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 dzwonić i ludzie mówią sorry, I, I can't help you, sorry, I, ja przeprowadzę cię do innego, do innego oddziału, tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Szaleństwo crazy, <laughs> tak. Następnie, wolność ruchu, to znaczy takie coś, jakbym e, bez samochodu w Kanadzie nic się nie da zrobić e, i jeżeli nawet nie masz samochodu i masz kilka godzin, żeby spacerować, to będzie to bardzo niewygodnie, bo w Polsce naprawdę, moi drodzy, jest tak, że możesz wyjść sobie do parku, możesz wyjść sobie kilka przystanków przejść się i jesteś na miejscu. I to jest bardzo wygodnie i ja mocno za tym tęsknię. Bo jest to wygoda, bo jest to Europa, bo jest to piękność. I kiedy spacerujesz, cały czas widzisz coś ciekawego. Czy to są stare budynki, czy to są jakieś ciekawe sklepy, które otworzyli ludzie, czy to są jakieś muzeum i tak dalej. Tu takiej architektury pięknej nie ma. To są kartonowe domy, albo domy takie jedno-dwupiętrowe, które są prywatnymi i ludzie tam mieszkają i właśnie tak to się dzieje, tak? Także wolność ruchu bardzo mi nie wystarcza. Ja wkrótce będę prowadzić samochód i oczywiście będzie dużo, dużo lepiej, ale jeżeli jesteś człowiekiem, który nie prowadzi samochód i masz na przykład dziecko jak ja, no to musisz mieć trochę źle. Następne oczywiście ja tęsknię za polskimi cenami, <laughs> moi drodzy, bo w Kanadzie ceny oczywiście są nie polskie, jak rozumiecie. Rozumiem, że wszędzie jest inflacja, że wszystko dro- jest droższe i droższe, że ekonomika <laughs> jest tutaj na takim poziomie teraz, że straszno mówić, ale wszystko jedno, e, powiedziałabym, że e, żeby pójść do sklepu w Kanadzie, musisz stracić, kupić coś na tydzień, musisz stracić dobre trzysta czterysta dolarów. Gdy w Polsce, no nie myślę, że tak drogo. Chociaż ja słyszałam, że ostatnio, napiszcie, czy to prawda, czy nie, ostatnio cukier e, jest bardzo drogi w Polsce i nawet kilka dolarów za kilogram. Napiszcie, bardzo mi ciekawie, bo słyszałam to od znajomych i nie widziałam na własne oczy. Także tak, ceny oczywiście są nie polskie, ale są i, i nie, nie ma takich fajnych rzeczy jako akcje, tak, promocje. Nie ma takiego czegoś i ludzie właśnie, to wszystko się oddaje na food bank, to się nazywa, to jedzenie, które już po prostu bezpłatnie oddaje ludziom, którzy posiadają mniejszy dochód aniż jakąś tam kwotę, ja nie pamiętam. Właśnie i y, to jedzenie, które jest trochę już przed datą <laughs> wykończenia swojego, no to oni oddają tam. I, i bardzo, bardzo mało takich y, promocji, jak w Polsce jest, gdzie tam łosoś minus pięćdziesiąt w Lidelku można znaleźć. Tęsknię.
Moi drodzy, następnie to jest, są ludzie. To temat ludzie, ja uwielbiam ludzi w Kanadzie. Są ogromne plusy ludzie w Kanadzie. To, są, to, to jest to, że wszyscy, wszyscy są bardzo miłe, śmieją się, starają się pomóc, rozmawiają small talk na ulicy i tak dalej, ale nie wystarcza czasami, naprawdę, nie wiem, może dlatego, jest, jestem, dlatego, że jestem tak mocno przyzwyczajona, nie wystarcza mnie e, takiej słowiańskiej natury, tam krzyczeć na ulicy. <laughs> I to, że bić się, tak, ale czasami no nie wystarczy czegoś takiego, że wiecie, e, za bardzo wszystkie, wszyscy uśmiechnięci. Nie, są różni ludzie, czasami nikt się nie uśmiecha się, ale w Polsce jest tak, że no, ludzie jakoś starają się daleko i czuje się oddzielonym, tak? I czuje się nie, nie, w nie całej masie. A tu ludzie uśmiechają się, patrzą w oczy i tak dalej, ale to nie, to nie jest tak to słowiańska natura, to są ludzie z różnych narodów, to jest międzynarodowy kraj i właśnie naszych słowiańskich rzeczy, piosenek, rozmów i tak dalej, no to nie spotkasz. I oczywiście no, trochę inny, inne porozumienie życia, nie gorsze, nie lepsze, ale inne. I ja mówię o tym, że tęsknię po tym, co miałam w Polsce. Także, moi drodzy, taka jest sytuacja. To jest pięć punktów, o których tęsknię w Polsce, mieszkając za granicą. Było miło mnie wam tym opowiedzieć i opowiadając to, ja wszystko przypominałam życie w Polsce. Jeżeli interesuje się, dlaczego teraz nie mieszkam w Polsce, ale kocham ją, to zapraszam do mojego filmu, który właśnie nagrałam o babci, Kanadzie i zagranicy. <laughs> Tam odpowiedziałam na wszystkie wasze pytania, bo wiem, że będzie ich dużo. I do zobaczenia, moi drodzy. Kocham was serdecznie. Do zobaczenia. Do następnego nowego filmiku. Bye, bye!